No, powinien, powinien. Zegarek za pięć kła, zobacz. Co dla was? No, z zegareczkami. Gdzieś tam, tam przydaje swoją kolekcję. Wszystkie Kolek. was pudełek, was bez pudełek, bez dokumentów? Bez, no, bo ja je w gablotce trzymałem swoje, nie? Gdzieś tam skupywałem sobie, zbierałem, kiedyś się interesowałem i... przeszedłem <grym> na smart... Ja pierdolę, nie ma nic gorszego niż, kurwa, Niż te, kurwa, stalowe zegarki, kurwa, wykonane z gówna z mechanizmem za 30 zł, kurwa, które są takie wielkie w kolorze złotym. Ja, pierdolę! No, typowy, kurwa, fan, typowy fan, kurwa, diesla, kurwa, nie? Ja? No, jak rozpoznać wieśniaka, kurwa, ma coś takiego na ręce, nie? Tłoczę to. Przestałem leżą, byliśmy jeszcze baterii powymieniać w tamtym tygodniu, tylko w tym nie była wymieniona, bo ten jeszcze dzisiaj znalazłem w chacie i. Ten Wiktor to takie fajne, nie? Bo to Szwajcary są. <grystanie> on natętno. A jak go założę to? To będzie śmikał tam. Tylko musisz go odkręcić sobie? Cię? Tu? Tak, tak, no, no, tą kapsułę odkręcić i go jakby ruszyć tam, żeby zaczął i on wtedy już zaczyna tam chyba śmiechać, nie? Czy, no. czy machnąć jakoś tak? On tam na ma... neony ma, świeci się w nocy jeszcze, nie? Super też traktuje te zegarki, kurwa, jak, jak kopertą do dołu, kurwa, w zegarach. To jest przyniósł kurwa, w reklamówce. Fajny dosyć. A nie muszę pomychać ręką czasem? Może. Chodzi, no. Dobra. Ten trochę waży. On też jest w takiej indywidualnej wersji, jego już na przykład nie można kupić, nie? W tym malowaniu. Mm bo to była limitowana edycja, tylko można w innym, na stronie Invicty, nie? Że w podobnym i grafice, znaczy kolorystyce może, ale inna grafika już będzie. To jest ten playnik i ten... Tylko w tym baterii nie wymieniałem, mosiu, taki I koszmolowy, nie? Wiesz, jeszcze wziąłem schabloty. Playny ze strony Playna, ten jeden kolowy to był kupywany Kupowany w tym... W Aparcie? Ten nie, trzymaj. Mhm. Ten mosik. Ile byś chciał za wszystkie? Za wszystkie, tak wszystkie, wszystkie piątkę. Myślę, że jest to dobra cena. Bo ogólnie, jakbym je tak liczyć, ile za nie dawałem, no to wiesz, za same te invikty, tego co chodzi, sam to chyba było około 5000. Za ten dawałem chyba czwórkę, piątkę też. Ale wiadomo, że to trochę czasu było, nie? Mhm. No, ale tego już nie dostaniesz na przykład w tym właśnie, w tej kolorystyce, tylko odkupić od kogoś, bo na stronie u nich już nie ma w tym malowaniu. No, pleiny to tam gdzieś po 700 euro, nie? Były 700-800 euro, coś takiego, teraz też wiadomo, mogą trochę taniej być. Ja pierdolę, to jest ordynarda. wszystko. No, jest i nie mówiłem. Jest i który mówi, że był najdroższy? Tam. Zobacz komentarze. Przedaję kolekcję i wyrzucił je w środki na stójach jakieś duplo. Jako ktoś, ktoś znany z garbka, jakiegoś szaleń służba, jak widziałem. Ten albo ten. Ten? No, bo ten dostałem w prezencie. Więc tylko patrzałem tam kiedyś, ile on tam kosztował mniej więcej. Okay. No No, on był gdzieś koło 5700, coś takiego. Gdzieś w tych cenach i ten też jakoś Aktualnie tam. Aktualnie tego na stronie producenta, nie? No. Za 1025 zł jest. No, no to Nowy nie. A. Ale tego już nie dostaniesz chyba. No tego zobaczymy. Na razie jeszcze ten no. i no, ostatnie, nie? Jak nie widać, niezależnie od serii, jakiś jakieś i mniej Czy tam też Invicta się zmieniła, bo to on... To były Szwajcary, potem przeszły Stany, nie? To ktoś chyba ze Stanów kupił, ale dalej na. jakby. produkcja jest w Szwajcarii, czy coś no, nie? Więc. Dalej mechanizm by ten sam. No z zegarkami różnie bywa, nie? Bo to nieraz wychodzi coś z fejmowy temat i są droższe, a zaraz później już to spada i daje like explainami. Bo to będzie co? Jakiś yy, komiks właśnie? Może być. To w takim tym malowaniu właśnie ty jest, Bo jak piszesz sobie, no to masz różne są jakieś tego typu podobne. No to coś wiesz, takiego mniej więcej, nie? No to jest z tej podobnej grafice, tylko że właśnie ja nie mogę znaleźć już tej grafiki typowej, nie? Żeby byłam na sprzedaż. Widziałem kiedyś gdzieś taki podobny, ale to było na jakiejś aukcji, że ktoś prywatnie sprzedawał. Kurczę, też nie mogę go znaleźć tego samego, no. Bo jego sam kupowałem sobie ze strony właśnie od nich kiedyś. On no, mi się mega podobał. Pamiętam, że tam było pisane, że jakaś limitowana edycja i... No dobra, no coś podobnego jest na przykład, nie? Mhm. Jak ten. On, tylko, właśnie u nich to wiesz, podobne to nie zawsze to samo, nie? Oni są grafiką mieli tam. To tak jak ta Marvelowska, u nich wchodziła właśnie też DC czy coś, tam też cenowo one dosyć różnie się różnie wyglądały. No, w, archi w archiwum ten model to tylko jeden, znalazłem. Za 1500 wystawiony i niesprzedany, nie? Taki sam? No, nie, że identyczny. Aha, jeden no, do jeden, ale no, to w tym stylu, nie? Mm -hmm. Ten model No pod taki generalnie. zegarek musi być już ktoś indywidualnie, nie? Bo on nie jest i lekki i do wszystkiego. Ktoś, tak jak ja, jak lubiłem wtedy zegarki i miałem taką szajbę, to to zbierałem takie. 2300 mi wyszło, po podliczeniu wszystkich. Za wszystko? No. Biorąc pod uwagę ceny w Polsce generalnie, bo na tym nam mhm. zawierają. No no, tak, no no możemy z tego coś tak, no. Dobra, niech nie będzie. To daj dowód. Dawał, dawał po 6000 za zegarek, kurwa chciał 5, dostał 2 i to jest. Znany to. Co tutaj jednego kabla nie miałem, nie? Tak Na szybko. Ile byś chciał? Krótsza, nawet nie wiem. Tak. 200, 300. Czyli stówki? No. Bo pilota nie masz, nie? Nie, nie, to nawet chyba pilota nie miało. jak to Jesteś połączony z nie? Nie, właśnie, począłem. Ale to jest spoko gra. No ja go praktycznie nawet nie używałem. 150 można to zrobić? zrobić. No dobra. Okej. Wiesz jak jest? kurwa widziałem z 30 odcinków tego ląbardo kurwa w 20 on przyniósł ten sam telefon stary. Ciężkie jest. Damian. No zależy. Co, no to, ro zale co zależy, to robi w życiu? To, no, zależy, tak jest. To jest prawda. O, Aha, Damian. Powiedz mi proszę. Słuchaj, on, no ten, to, ten głośnik to zajebisty był, nie? Ten co ty teraz sprzedałeś. Ty, a mój jest taki mały. Zpiję tego, taki o. No, a jaki marki? Dobrej marki, tylko teraz nie pamiętam, wiesz. No, muszę ci przynieść, a jutro będziesz w pracy? Czy Kuba będzie jutro eee, odrobiną? No Zobaczymy, jutro nie? Jutro ja jestem, tak. Tak? No, to przyniosę jutro. Tu zależy też od jakiej, tajnia, jakiej marki, mm -hmm. co? Prawda? No, dokładnie. Uh -huh. A tu ile potrzebujesz? 5 dyszek? No. Więcej nie chcę. Dobra. Cześć. I ten głośniczek Sonego Bo coś innego masz z takich, nie licząc tych JBL? -i. Nie, z takich większych to ten uh -huh. A potem masz te giga duże no, JBL, -a, nie? To nie Tylko jakbyś mi pokazał, jak to gra, to byłoby fajnie. Nie ma sprawy. Cię wybrałem najpierw po lampę, bo mi nie świeciła. Żeby mi policja nie zatrzymała, żeby nie było przypału. Kupiłem lampę, zmieniłem 5 minut od Was dosłownie. Dowód rejestracyjny i dwie mandatu. Za co? <laughs> za, za wybierz se, za koła wystające, za lampy tylne. No, nazbierałoby się trochę tego. Ja jestem chory na bas, także jak jest jakaś opcja, żeby gdzieś coś kliknąć, to od razu możesz kliknąć, żebym zobaczył, jak to gra. No jest, mega bas. O, się No, no, no. Spoko. Nic tak jak wyłączę nie? Mhm. Dobrze, że to nie żadna manta czy coś, tylko Sony. Tam. Może być? No no to obowiązkiem na pewno yy, Jeszcze bym potrzebował Lapka jakiegoś, zwykłego, najprostszego. Zwykły gier. Zwykły, nie, nie, do gier. nie do gier. To będzie do samochodów, żeby tam sobie tester z nim ten łączyć, żeby tylko się nie mulił. No i za drogi, żeby też nie był w sumienie. Zobaczymy tego. 2400? Za dużo? Nie, to za dużo. To mówię, taki zwykły, najzwyklejszy na świecie. Tak, szybko przejdę mu tą konfigurację, bo jest jedynastka. Spoko. Trzeba się logować na konto Microsoft. Ale da się pominąć. A, Shift F11. Czy do dziesiątka, czekaj. Bo tamten, co tam jeszcze go masz, to co, to, myślisz, że się nie dada, da, czy co? To? No. E, to jest MacBook. A, to jest Więc MacBook. jest do diagnostyki A. chyba odpada, nie? No, tak, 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 tak. Nie no, to jest jedenastka. Aha, 6F10, dobra OOBE łamane, Bypass NRO A jakiegoś powerbanka, tylko takiego wiesz, sensownego z dowodem zakupu, takie coś świeże, czy. Nie mam, nie wiem. Nie, myślę. Tylko jakiś sejwonu jest z lusterkiem w krągu różowym. <noise> <noise> to nie wiem. <noise> pod prąd. Mhm, bo to ładowarkę nie do niego masz? Tak, oczywiście. Chyba, tak jest. Co oni chyba kupują? Niechali? Dobra, jest. Dobra, odpalił. E, wiesz co? Tak na moje oko to całkiem fajnie chodzi. Mhm. Mm jest, jest jedenastka. No najnowszy Windows. Mm -hmm. No. No, bo no, tu masz tak, dyskę tak SSD. Tak, jak myślałem, dobra. No to jak najbardziej Ci mogę go polecić. Mm -hmm. To nie jest takie, że on będzie właśnie się zamurzał no. i, i wiesz, nie ogarnie. No. no. 429 no. on jest. Mhm. Mm no to wezmę na pewno laptopa i, i ten głośnik i co, i czy coś jeszcze? Nie, i to tyle. Dobra. No. Obydwa po 429. No to coś tutaj byśmy chyba z tym zrobili troszeczkę. Do równego 850? Nie no, jeszcze z 5 dyszek. 800? Mhm. Zrób równe 800, żeby ten mandat mniej bolał. <laughs> Dowód. Dobra, może być się z tak. no dobra. Gotówka? Tak, gotówka. Co potrzebujesz? Telefon. <grystanie> Jak pierdolę, jaka krysia. Eee... No, nie wiem. Taki. Eee, kurczę, tego muszę o, zdjąć ten, w ogóle, tutaj. A ten Vivo? Bo ten nie zablokowany kontem Google. Ja go chyba mhm. po prostu gdzieś dam do, ty do tyłu. Nie ma sensu, żeby on tam stał. A który mówisz? Ten? Ten? No. Trzy stówki? No. Bo to dla, ja ma być dla mnie, bo mi z tarasu wyrzuciła telefon, ruszał się i po prostu. Jak? Z tarasu zrzuciłaś? Zrzuciła na to dziecko. Aa. Tylko moje wiesz i. I co? Chodzi. No działa, działa. Ja zabrać, nie chcę No i tego. Muszę, no, żeby dzwonił i ten, i tak naprawdę dzwonił. Ja pierdolę stary. Ona trochę wygląda jak Homo Erectus, stary, co? No, albo Habilis. No, nie mi SMS-y, żebym odebrała. A, takie podstawowe rzeczy. Podstawowe, no. To no, rady jak najbardziej, nie? ona już potrzebuje. Ma telefon jak bez z ręki, nie? Na Facebooka też wejdziesz na Messengerze, odpiszesz, także spoko, no. nie? Chociaż w sumie to prawda, Erectusa przy niej nie będzie. Jak no to szukasz więc... jakiegoś niedrogiego, no to nic Tam ten chyba nie mam. Nie? tamten rozpad, a. to ja go wezmę. Dobra 299 kartą gotówką? Gotówką. Na to skąd ma laptopa. Jakieś biegi dzisiaj są chyba, co? No. 10 km. Bierzesz udział? Gdzie? Nie, jeszcze nie. No to mam rozwijać. A do 10 kilometrów to trzeba mieć już ładną kondycję, nie? Może w przyszłym roku, bo takie dwa miesiące trzeba się przeszukować, żeby biegać Te 10 kilometrów. Co, pozosta? Śmiegam, mm. kurde. Cały czas czołgi na pierwszym, W tej maszynie. Ile chcesz? jak tylko. Tak, szybki zastaw, bo bajówkę to wiesz... <laughs> Na razie chwilę nie mogę. W zasadzie się tak wyrąbałem na rowerze, że mam uszkodzoną nogę, chłopie. Mięsie się na uszkodzone. Które? Duży i mały. nogi, nie? Nie wiem jak łydka. łydka ale poniżej kolana i góra. Jak to się nazywa, to się. O oj, nie wiem. A co jak coś się stało? Jak to zrobiłeś? No, normalnie się wyrąbałem. Zgłosiłam, ja Na tym nie. Lombardziarz przesyła 9 zł i 75 groszy. Wy sobie nie wyobrażacie, co ludzie potrafią przenieść. Kiedyś babka przyniosła mi kawałki złota. Dość brudne. Sprawdziłem próba 585. Zapytałem skąd to ma. To powiedziała, że mąż zmarł rano i mu klapce nami plomby wyciągnęła, zanim karetka go zabrała. Ja. Yeah. Kierdole, kurwa, co? O kurwa, o jeju! A miała jakiś taki duży nos? No to musiałem wyjechać i trafiłem na słup. Na ścieżce rowerowej? gości jechał skuterem? No. Czy hulajnogobnem zresztą? No No. No i na suk kurwa. Co ty gadasz? A to przez niego, tak? No. wiesz, jak on mnie no to jest skutarka, kur... nie patrzą, to co, powinni dawać im mandaty, kur... Oni powinni jeździć kur... na ulicy, bo jeżdżą co kur... W kutary, nie? A nie na tych, na ścieżkach rowerowych czy coś, nie? No tam, nie wiem w sumie jak to działa, wiesz? Czy na ścieżkach rowerowych mogą czy nie? Ale tak na znaczy, razie, kur... jak jedziesz yy... w chodnika no, kur... Właśnie... to też zapierd... kur... Debila. Z drugiej strony, jakby rower ktoś jechał i był nieostrożny, to samo by się stało, nie? No, Więc to by różnicy, po prostu trzeba uważać, nie? Tak, no, ale tak inaczej. Kurę trzy dni miałem takiego bólu, że. Tylko napięcie kurę, mięsiowe i zaraz. I koniec, nie? Ja, tak inaczej. Kurę oni tak jeżdżą, że nie jeżdżą. Na łukę, kurę czy coś, kurę na... Na... na tym. Mądrego też miał posłuchać. Ech, dobra, no uważam. Umowa? bardzo. Nie, nie trzeba. To baw się. Trzeba no, no raczej. O. Pa Zrujnowane życie jednym słowem. Bestia, jednym człowieka. słowem można uratować człowieka, ale można też go zniszczyć.